Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Kolejny odcinek z serii Spiżarnia Przetrwania, czyli z serii filmów, w których staram omawiać się różnego rodzaju produkty o wydłużonym terminie przydatności do spożycia. No i trafiłem na taką dość nietypową rzecz, a mianowicie wek tłuszczowy. Słonina. Słonina, ale barbecue. Brzmi intrygująco, brzmi zachęcająco. Sprawdźmy zatem, jaki ma skład, jaki termin przydatności do spożycia i jaki ma smak. Zapraszam do stołu, yy, na, na drewno. Informacja na dzień dobry, że produkt wyprodukowano w Polsce. To dobra informacja. Dalej składniki. O, słonina wieprzowa dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no elegancio. Przyprawy wyłącznie naturalne, w tym ostra wędzona papryka, papryka słodka, mielony kminek, czosnek, sól. E, bardzo piękny, prosty skład. No do tutaj tych nut barbecue to ja bym dodał co nieco, ale sprawdźmy, jaki smak uzyskał producent. E, data ważności, no zatarła nam się tutaj, <laughs> ale słuchajcie, sprawa wygląda tak, że dopóki ta puszka nie jest wybrzuszona z jednej lub z drugiej strony, to całość powinna nadawać się do spożycia. Puszka posiada zawleczkę, co ułatwia nam otwieranie, ale jest bardziej za to całość podatna na obrażenia fizyczne. Także robiąc zapas na trudne czasy, proponowałbym puszki bez zawleczek, ale jest jak jest. No dobra, otwieramy, wąchamy i próbujemy. Hop, proszę bardzo. Tak pięknie się całość prezentuje. Powąchajmy. A, czuć paprykę, czuć wędzoną paprykę najbardziej, to, to się przebija. Słonina w kostki, ślinka pociekła, także jest dobrze. Wyciągnijmy wszystko na deseczkę. No i taki zestawik proponuję Państwu jako przekąska. Ogóreczek kiszony się znalazł, chlebek żytni i słonina. Ale zanim połączymy sobie wszystkie te smaki, sprawdźmy słoninę sauté.
Słodycz dobrze wychodzi. O dziwo, bo cukru nie ma. Mm. Sól na dobrym poziomie. Pikanterii w ogóle nie czuć póki co. Kminku w ogóle. Mm, może jak ten wiaterek bardzo delikatnie. Słodycz. Paprykowa słodycz. Mało wędzonego. No gdzieś to tam... Czy barbecue? Hmm, tak bym może nie powiedział. Bardziej taka słodko-paprykowa słonina. Ciekawa rzecz, ciekawa rzecz, jeśli lubicie słoniny, to jak najbardziej warto spróbować, bo to jest coś innego. To jest coś innego. A sprawdźmy teraz z chlebem. O, kwas z ogóreczka na pewno zrobi tutaj robotę. Mm. Chociaż nie. Mm. Mdłe się teraz to wszystko zrobiło. Kwaśność z ogóreczka lekko podbiła temat, ale chleb spowodował, że mdłe się to zrobiło. Jakby niedoprawiona ta słonina teraz. Dziwne rzeczy, dziwne rzeczy. Sauté dałbym temu takie sześć na dziesięć. Szału nie ma, ale zawsze coś innego, jeśli lubicie słoniny. A z chlebem to takie się zrobiło cztery na dziesięć. No. I soli jakoś mało. Hmm. Dobra. Szału nie ma. Jeśli lubicie tematy słonin, jak najbardziej jako ciekawostka, polecam taki wek. Ale nic specjalnego. Są dużo lepsze słoniny na rynku. Dobre puszki, z dobrym składem, z dobrym smakiem, choć nie zawsze, bo to też mam w swoim sklepie. Wrzucę wam w opisie pod filmem. Także słonina barbecue, średni temat. Pozdrawiam, do zobaczenia. Ale dojem, ale dojem. Hmm. Soli więcej, mniej słodyczy trochę. Jednak przytłacza. Więcej przypraw. Hmm? Agresywniej trochę. I będzie dobrze. Chociaż ja wiem, czy ogólnie klimaty barbecue pasują do słoniny? Chyba nie. Klimaty barbecue to pasują do takich mocnych, ciężkich mięs. Żeberka wieprzowe, wołowina. To jest to, jest to, gdzie ta słodycz, ta octowość barbecue, te, ten moc aromatu przypraw, to się budzi, to wszystko gra ze sobą. A słonina? Słonina to tak bardziej właśnie majeranki, czosnki, takie właśnie słowiańskie tematy. Bo to tak nie bardzo. No, jak nie bardzo.